We can't cross. We need a bridge or something. Have a look around. There must be something we can use.
Przekroczenie strumienia. Gdzie?
The rotten tree'll make a perfect bridge.
Mhm. Dobra. Uuu. Nie trzeba było dużo. Nice. W Gothicu nie było modyfikacji terenu. Ani w Risena jedynka, ani dwójkę nie grałem. To głównie spowodowane tym, że jedynka akurat trafiła się w mrocznych czasach, kiedy przez ponad rok nie grałem w ogóle w gry komputerowe. Dziwne. O, tam może coś jest. A Gothic trzy akurat trafił się wtedy, kiedy ja po prostu nie miałem maszyny, żeby go uciągnęła sensownie. A potem jakoś nie było zbyt motywu, żeby wrócić. Sakiewka ze złotem. Tak miło. Ale niestety tylko tyle. Jakieś kości się walają. Dobra, chodźmy na drugą stronę. Założę się, że gdybyśmy poświęcili ze dwa razy tyle czasu, to byśmy znacznie więcej rzeczy odszukali. Ale jakoś trzeba iść do przodu. Oho.
Well done. Let's move on, dearest brother.
Znowu tam jest coś. A czy ja mogę tutaj coś znaleźć? Nic. Oprócz oczywiście pięknych widoczków. Złota koniczyna kolejna. Hm, o co chodzi?
Damn, it looks like him again.
Kapitan Wrona? Pięknie! Skąd to spadło?
Ruins.
Stąd? Trzeba uważać na głowę. Oho, ho, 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 ho. Cześć! Chyba nie jest przyjaźnie nastawiony. Ale jak widać...
Bastard!
Uuuu, ostro! Uuu! Zostaw moją kobietę! Znaczy, przyjaciółkę, koleżankę, siostrę, cokolwiek.
Your size means nothing.
O. Wypiął się na nas. Niestety nic nie miał poza tym. O, pochodnia. Widać było, że jakbyśmy nie chcieli z nim walczyć, to by nie zaatakował. Niestety stał prosto na naszym przejściu. Nie było zbyt wielu opcji innych. A tutaj co jest? Same ruinki? O! Gul! O! No! Giń! O, o. No, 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 no! Co ty się tak... Dawaj. O. Kość. Skromnie. Ale zapasy żywności, rybki. Czas się uleczyć. Co my tutaj mamy? Przedmioty. Surowe, surowe, surowe. Trzeba najpierw przyrządzić zapasy. O. Oho, to przez jakiś czas regeneruje. Dobra. Tak? Zobaczmy. Zapasy. Ten bimber naraz. Rum. Czaszko kwiaty, regeneracja. No tak, regeneracja. A jak jeszcze dwadzieścia wezmę? Tak, to zwiększa zakres. No dobra, w takim razie jeszcze tu zainwestuję w... Po prostu schrupię razy dwa. No i prawie maks. tysiąc osiemset dziesięć chwały. Więcej niż złota. Skąd ja to znam? Dobra, jeszcze tutaj pozostaje jakiś budynek do spenetrowania. Oj, <laughs> przeczytałem zioło. Już się zanęciłem. Ale złoto też może być. Jest laleczka voodoo. Ponoć w części drugiej była magia voodoo, która bardzo nie przypasowała wielu osobom. No cóż, tutaj ponoć to jest jedna z możliwych ścieżek. No cóż, zobaczymy. To co ja tam jeszcze wziąłem? Właśnie, co ja w ogóle tutaj nabrałem? Sporo tego mam. Możesz rzucić zaklęcie jedynie po przepisaniu go do miejsca w menu szybkiego wyboru. Aha, okej. Zmienia cię w papugę. <laughs> O, spoko! I co jeszcze? Ta kryształowa pochodnia, właśnie.
Zdolności. Tu chodzi o to, że magia kryształów jest... idzie w parze z kryształową pochodnią i ona jakoś wpływa na czas trwania efektu. To pewnie magia kryształów wpływa na czas trwania kryształowej pochodni. Ma to sens. Lot papugi. Na razie nic tu nie wsadzam, bo jeszcze przez przypadek kliknę. Zużyjemy pochodnie na taki piękny dzionek jak teraz. Te czaszko kwiaty, regeneracja... Jakaś tam pycha. Same grzechy. Łup. Naboje? Tu same wartości w złocie. Jest jeszcze klucz do kufra. Tak, to wartość w złocie będzie dopiero jak otworzymy ten kufer. Krabodźgacz, pistolet. Pistolet pojedynkowy. Pojedynkowy lepszy. Obrażenia pięćdziesiąt pięć versus czterdzieści. No i mamy te ryby i tak dalej. A właśnie. Tu za to mogę łatwo zobaczyć cały mój sprzęt, który mogę założyć i rzeczywiście jedynie mam dwie alternatywy do strzelania. A to? O. Ale to pewnie ekwipowanie jest. Aha, to była misa do płukania złota. Dobra. Jak? No zobaczmy. No i rzeczywiście właśnie próbuję wybrać. I tyle tego. Mm. No dobra. Tutaj widzę małpy w większej liczbie. To mogę zabrać? Nie. Małpy mogę zabić? Zapewne tak. Pewnie mnie to nie minie. Ech, na razie się nami nie interesują. To wejdziemy tutaj. Yy. Pułapki jakieś? Brzmiał tak, jakbym w coś wdepnął. O, teraz też te kości walające się. O, są i ludzie! Czyli są i kłopoty. Te... Konkurencja. A może Patty coś... jakoś przemówi im do rozsądku.
Bloody pirates. Typical. I knew we wouldn't be the only ones here. We need to stop them, or they'll get to the treasure before us.
Nie widać, żeby penetrowali świątynię obecnie. Aha, <laughs> zaczyna się. <laughs> O, kobieta was bije. Ale z was piraci. <laughs> Wiem. Teraz mówię brzydkie rzeczy, ale <laughs> na niektórych to działa. Na przykład takie osiłcze ego.
A? Mam cię! A! O! Ej, już nie żyje! <laughs> Nie musisz go dobijać. Tracisz tylko energię na niego.
Show's over then.
Och.
I guess they were just the rear guard. Others must be in the temple.
Hmm. Zatem jaki mamy plan?
What's the plan then?
Unfortunately, the bridge to the temple's withdrawn.
I can see that.
But there seems to be another way in, across the river. It'll be a bit difficult for you, dearest brother, but not impossible. Find your way into the temple and activate the drawbridge. I'll stay here and keep lookout.
Wspaniale! Dobry podział obowiązków. Pirat. Szpon. A, muszę zobaczyć, co za szpon. Kwiatek. Nie do zabrania. No, przejdę się i tutaj. To sekunda. Szpon, szpon, szpon. Złoty kolczyk. Złotousty. Z pewnością jest wiele wart. Złotousty. Postać. Gdzie jest tutaj jakiś złotousty? Czyżby chwała to był exp? To bardzo... Ta. Wpływ. Wpływa na poziom umiejętności zastraszanie i złotousty. Na razie mamy pięćdziesiąt złotoustego, czterdzieści zastraszania, a wymagania chwała pięć tysięcy. Hmm. Ciekawy, jak wygląda tutaj rozwój. Czy to, że potrzebujemy pięć tysięcy chwały, oznacza, że dopiero po osiągnięciu takiego limitu możemy tutaj zainwestować punkty, czy też musimy się przejść wtedy do jakiegoś eksperta, który nas nauczy? Zobaczymy. Zdolności. Walka wręcz. Ha! Tak, musimy znaleźć nauczyciela. Tutaj to samo. Czy mamy cokolwiek? Spodziewam się, że nie. <laughs> Dobrze. Kolekcja. Legendarne przedmioty. O, to dopiero będzie chwała. Dobra. Złotousty, bo ma kolczyk. <laughs> To jest prawda życiowa. Osoby ładne mają o wiele lepiej w życiu. Przez głównie dogadywanie się. Bo jak zagadujecie osoba ładna płci przeciwnej versus osoba brzydka płci przeciwnej, to jednak zupełnie inaczej odbierasz, chcesz czy nie. Tak po prostu jest. To trochę...
No... W sumie nie wiadomo, jak to ocenić. Czy dobre, czy nie. Tak po prostu jest. A co to za szpon był? To pewnie był jakiś przedmiot typu łup. Ta. Już mamy dwa szpony. Wielu kupców zapłaciłoby niezłe pieniądze za zwierzęce szpony. A już ich broń nie nadaje się do użytku, tak wnioskuję. Dobra, to lecimy tam. A, jeszcze tutaj mają chlebuś. Surowe mięso. Dzbanek. I manierkę widzę jeszcze. Ale jakoś chwycić jej nie mogę. O! Zrobione mięso! Tu jest obok surowe, razy dwa. Jeszcze jedno mięsko? No zobaczmy, jak działa tutaj przygotowywanie mięsa. W celu tworzenia przedmiotów wybierz przepis lub instrukcję z lewej strony. Po zebraniu wszystkich składników możesz je mieszać lub składać. Uuu. Nice. Dobra, mamy surową rybę, drobiowe udo i mięso. I... upiecz cały zapas? Już? Poszło szybko. <laughs> A co by nie było? Tak, fajne, klimatyczne jest robienie mięsa w Gothicach. Tylko nie jak masz zrobić sześćdziesiąt. Bo to wygląda tak, że podchodzi twoja postać i wkłada tam albo do ogniska, albo do pieca. Smaży, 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 tak przez dwie trzy sekundy. Wyciąga i jest. <laughs> A jak trzeba było zrobić trzydzieści albo sześćdziesiąt, to już naprawdę... O. Takie skróty wtedy właśnie by się przydały. Dobra. Mamy tutaj drogę okrężną. Trzeba cały czas mieć oczy szeroko otwarte. Może coś ciekawego się czai tutaj, w krzakach. Albo i coś nieciekawego, czyhając na naszą odsłoniętą nogawkę.
That was him again. The ghost captain. But how can that be? What does it mean? Maybe I'll find the answer in the old temple.
Umiesz skakać? Umiesz skakać! No! To jest Gothic! A zejść jakoś? Kucki? To jest skradanie. Możesz zaskoczyć. O, nie połamałeś nóg. Spoko. <laughs> A, złe wspomnienia ze skakaniem z takiej wysokości. Ostatnio skoczyłem delikatnie nie prosto w dół i wylądowałem w pozycji jak do robienia pompek. Ale nie ubrudziłem się oprócz dłoni. <laughs> O, tutaj ciemno się robi. O, widzę tam szczura. Teraz jesteśmy sami. No. Zaatakuj. Jakąś taktykę na nich trzeba mieć. Ech, akurat atakuję w tym samym momencie, kiedy one. Ech. Dobra. Podwójnie gryzie czasami. Ach, tym razem mnie dopadł, mimo że kontrowałem. A kontrowałem. Uff. Parowałem. Dobra. Ja cię za... <laughs> Jakbym jeszcze szedł we właściwą stronę. Okej. To, to było teraz już proste. <laughs> Czeka mnie jeszcze trochę nauki, ale może pójdę w stronę czarów? Zresztą tutaj nie trzeba rezygnować z walki wręcz, jak się pójdzie w stronę na magii na przykład.
Someone killed him.
Właśnie to jest fajne, bo można na przykład bardziej jak w Skyrimie, jak w The Elder Scrolls, rozwijać się w paru kierunkach. Ponoć. Zobaczymy, jak będzie. I znowu paskudna twarz. Mmm, roślinka świecąca. Przyjemnie.
Right, I'm inside. This is the way to the temple.
A co ja tam zabrałem? Eee, dziennik. Wybrzeże krabów? Nic. Przez prastarą świątynię? Tak. O, super, <laughs> dzięki. Tak, wiem, że tam mam iść. Kwestia jeszcze jak. A w sprzęcie nie ma nic nowego. Tutaj to ja nie widzę. Sztylet do dorzucania. Pistolet, lewa ręka. No i co mam zrobić? W klawiszologii nie było nic o drugiej ręce. Hmm. Zobaczymy. A moment? Okej. Okay. Przeczytałem wskazówkę, wyciągnij broń. Przydało się. Mm.
A jak będę po prostu tak bezmyślnie, jakoś tam go zabiję. Hmm. Czas się uleczyć. Przedmioty surowe, nie. Zapasy żywności. Cool. Jeszcze razy dwa. No i będzie full. Co, jak, gdzie? Słyszę, że coś chodzi. Czy to wy? U. A, okej. Okay. Kolejne sztylety do rzucania. Sypie się też. Ruina niedługo będzie jeszcze większą ruiną. Ale na razie jeszcze można przejść. Tylko obawiam się, że może efektownie się zawalić za nami coś. W końcu nie za bardzo ktokolwiek tutaj odwiedzał te korytarze. Oprócz takich lekkich stworów. Maska. Będziemy wyglądać strasznie? Wszystko. Nie, to jest łup. Tak. Zniszczona złota maska. I przycisk. O. No. Przynajmniej mechanizmy działają. Good. Patty dołączyła do grupy.
What took you so long?
The temple's dangerous.
We need to get going.
Rewelacja. Sala prastarej świątyni znaleziona. Aha. To coś... Dziwne dźwięki wydaje. Ach, to był silny atak. Myślałem już, że jakąś magię zaczął. O właśnie. O. Proszę bardzo. Jeden nie żyje, a drugi? Też. I tylko kości mają. O, to wiadomo, z czego byli zbudowani. Coś czuję, że może nie być drugiej grupy. Może oni po prostu nie wiedzieli, jak się dostać do środka. I tam się po prostu zastanawiali przy ogniu.
Mhm, cały czas to brzmi, jakbyśmy wdepywali w jakieś przyciski ukryte w podłodze. A, kapitan Rawlings!
Here lies Captain Rawlings, an old adversary of Admiral Alvarez.
So, our Admiral has one less enemy.
He must have been looking for the same thing as us, the vast treasure of the Crab Coast.
I guess the temple didn't intend to give up its riches easily.
How long are we going to hold out before suffering the same fate?
Are you getting cold feet?
This place gives me the creeps. There's something not quite right here. We should have found something ages ago. A clue, a sign, anything.
We haven't been everywhere yet.
Hmm, I'm not sure if I still want to. So you be careful.
Nie wiem, czy to było zamierzone, ale ona zabrzmiała przez chwilę demonicznie. Po prawej stronie. Dzban, bystre oko. Potem zobaczymy, co to...
Later, maybe.
Hmm. Trochę złota. A tutaj? Nic ciekawego? A, jednak stary miecz. I złoto. Jeszcze wydaje jakieś dźwięki z siebie. A, jest grzyb. Jest grzyb, jest nadzieja. Tak, to jest to wciśnięte. Aha, okej, wracamy się. No to biegusiem znowu do środka. I na drugą stronę. A tutaj? Ha. Tu pewnie tak czy siak chcemy pójść? Dobra, idźmy na razie od lewej. Tak, tak. Wygląda znajomo. Dobra. Pięknie! Mamy skarb! <laughs> Tylko najpierw trzeba będzie pokonać tą ziejącą dziurę. I jakieś cieniste bestie.
Bastard!
Stworzenia z piekła rodem, <laughs> okej? Okay? Piekielny ogar. Aha, okej. Czyli rzeczywiście z piekła rodem. To nie żarcik. Mm. Uch, dobrze mieć towarzyszy. To jak?
Dawaj, dawaj go!
Yeah, show it to them. What sort of creatures are they? And just look at the cave.
I don't fucking know. I've never seen anything like this before either.
I don't like this.
What's up, sis? You scared? Come on, we're the children of Captain Steelbeard, the greatest pirate captain of all time. Father would never pass on something like this, and neither will we. There's something strange here. Let's explore.
Be careful. We don't know what's ahead.